Która to już edycja siłaczy? Ilu z- zawodników wystartowało, w jakiej konkurencjach?
Z tego co liczę, to jest ósma edycja lubartowskich siłaczy. Wystartowało w tym roku czterech zawodników w pięciu konkurencjach. W pięciu konkurencjach to jest wyciskanie belki na klatkę. Druga konkurencja była bodajże zegar. Trzecia konkurencja łączona, dwustoczterdziestokilogramowy jok plus cztery przetoczenia opony. Następną konkurencją będzie najprawdopodobniej waga płaczu, czyli siedemnastokilogramowy odważnik trzymany na wysokości oczu, czyli to jest konkurencja na czas. I ostatnia konkurencja, tak zwany martwy ciąg, czyli jak największa, jak największe obciążenie podnosimy z ziemi na prostych plecach.
Kto mógł w, tej, w zawodach wystartować? Czy to były jakieś eliminacje?
W zawodach mógł wystartować każdy chętny, który się zgłosił do, do naszej siłowni, prawda? W tym roku nie obrodziło nam chętnych, było czterech zawodników i czterech wystartowało.
Za rok możemy się spodziewać kolejnej edycji?
Oczywiście, że tak. No, w, przy, w przypadku oczywiście chętnych, którzy się znajdą do, do, do takiej konkurencji.
W dniu dzisiejszym wystartuje czterech zawodników. I są to Tomasz Grzechnik. Wielkie brawa, wielkie brawa, bo to jest, można powiedzieć, już senior lubartowskich strongmanów. Jest zwycięzcą zawodów z dwa tysiące trzeciego roku. Drugim zawodnikiem jest Michał Krzyżanowski. Startuje pierwszy raz. Trzecim zawodnikiem, który bierze udział w dzisiejszym turnieju, jest Łukasz Niewęgłowski. Czwartym zawodnikiem, najmłodszym zawodnikiem jest Bartosz Florek. I tych czterech panów dzisiaj będzie walczyć o tytuł najsilniejszego mężczyzny Lubartowa. Jest to klasyczna konkurencja wyciskania na klatkę piersiową. W tym momencie będzie tylko jedno wyciśnięcie do pełnego wyprostu rąk. I zawodnik zaliczył.
Moja?
sto dziesięć kilogramów i poszło bez problemu.
Już.
Bez problemu, wielkie brawa, zaliczone. Że ciężar zwiększamy do stu trzydziestu kilogramów. Jako pierwszy startuje Tomasz Grzechnik.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Próba zaliczona, gratulacje.
Dawaj.
W tym przypadku również próba pozytywna, zaliczone. Prosimy trzeciego zawodnika, Łukasz Niewęgłowski.
Łukasz.
Próba zaliczona, sto trzydzieści kilogramów wyciśnięte. Brawa. Czwarty zawodnik, Bartosz Florek. Najmłodszy zawodnik.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zaliczone, trzydzieści, sto trzydzieści kilogramów sędzia zaliczył. Brawo, zaliczone sto czterdzieści kilogramów. Brawo, sto czterdzieści kilogramów, to już jest bardzo dużo. Prosimy trzeciego zawodnika, Łukasza.
Dawaj, dawaj, Łukasz, dawaj, dawaj. Ogień! Dawaj! Poszło!
Prosimy o doping, bardzo dobrze, zaliczone, sędzia zaliczył. sto czterdzieści kilogramów.
Dawaj, dawaj.
Bez problemu, zaliczył. Podchodzi Tomasz Grzechnik. Jak widzimy na ręce magnezją, co poprawi chwyt. Prosimy o doping. Brawa wielkie, doping, bardzo proszę. sto pięćdziesiąt kilogramów.
Dobrze se złap, na środku se złap dobrze. Żeby ci nie, nie poleciała.
Brawo, zaliczone sto pięćdziesiąt kilogramów. Jakie brawa! Uśmiechnięty na pewno pójdzie. Brawo, również zaliczona próba.
Dawaj, Łukasz. Zabierajcie.
Niestety próba niezaliczona, mimo to wielkie brawa za odwagę. Jako czwarty nasz najmłodszy zawodnik, Bartosz Florek. Proszę o brawa, o wsparcie.
Dajcie. Dobra. Trzy, cztery. Puśćcie.
Uważajcie, uważajcie.
Czekaj.
Nie...
Weźcie, weźcie jeszcze. Nie, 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 bo to mi...
Przekręć mu.
Dajcie jeszcze.
Przekrę... Prze... Przekręć mu to sztangę, przekręć mu jeszcze o tak bardziej to sztangę. O tak, o tak, w ten sposób.
Chcemy wskazówki sędziego.
Dawajcie, trzy, cztery.
Niestety nieudana próba. Mimo to wielkie brawa dla zawodników. Zaczynamy! Brawa, brawa, proszę o doping, bo to jest naprawdę bardzo ciężka konkurencja. Zawodnicy są już zmęczeni. Mimo wszystko... Brawa! Mamy jedno powtórzenie, jedno okrążenie. Idziesz, Bartosz, idziesz, śmiało. Dwa, dwa okrążenia, brawo. Idziesz na trzecie, dajesz. Idziesz na trzecie. Idziesz na trzecie, jeszcze trochę, idziesz, idziesz. Brawo, trzy okrążenia. Brawo, trzy pełne okrążenia. Brawa. I wystartował Łukasz Niewęgłowski. Idziesz, Łukasz, idziesz. Jest, jest jedno pełne okrążenie, brawa. Dajesz, Łukasz. Idziesz, idziesz, dasz radę, idziesz. Prosimy o doping, bo jest naprawdę bardzo ciężki. Dwa, dwa pełne okrążenia, brawa. Dawaj na trzy, nie poddawaj się, dawaj na trzy. Dwa okrążenia, brawa. Wielkie brawa, zaczyna Tomasz Grzechnik. Dawaj. Do przodu, do przodu, śmiało, Tomek. Pełne okrążenie już masz. Jeszcze cztery.
Dawaj, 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 dawaj.
Bardzo dobrze, Tomek.
Dawaj.
Dwa pełne okrążenia, brawa. Jeszcze dwa, Tomek, jeszcze dwa. Walczysz, Tomek, walczysz o trzecie. Prosimy o doping, bardzo prosimy o brawa. Walczysz o trzecie, Tomek, powtórzenie. Jeszcze trochę. Jest, brawo! Trzy okrążenia. Znakomicie, znakomicie, Tomek.
Idzie po bardzo dobry wynik. Jest już jedno powtórzenie. Brawa, brawa! Ja przypomnę, to jest sto sześćdziesiąt kilogramów trzymane na dłoniach. Dwa okrążenia. Brawa, brawa! To jest dwa, trzy okrążenia już. Wielkie brawa, idziesz na czwarte. Idziesz, idziesz, śmiało. Śmiało, cztery okrążenia. Brawo, wielkie brawa, wielkie brawa dla naszego seniora. Idziesz, Tomek, idziesz bardzo dobrze. Bardzo dobrze, cztery, cztery obroty. Jeszcze jeden. Brawo, brawo, brawo Tomek. Czuję bardzo dokładnie. Więc dzisiejsze zawody stoją na bardzo wysokim poziomie. Wielkie brawa, prosimy o doping. Prosimy o doping. Brawo. Cztery przerzuty. Dwa, jeszcze dwa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Brawa, brawa dla Michała. Wystartował. Prosimy o doping, bo to jest piekielnie ciężkie. Naprawdę do bólu zawodnicy będą trzymać. To już jest twarda konkurencja. Dajesz, dajesz, wytr- wytrzymasz. Jeszcze pół minuty. Brawa, brawa dla Łukasza.
Czterdzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć.
Brawo Tomek, brawo. Zakończył tę konkurencję, brawo, brawo dla Tomka Grzechnika.
Pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt trzy.
Bardzo wyczerpująca konkurencja.
Trzymaj! Trzymaj, trzymaj!
Brawa, wielkie brawa.
Pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy.
Wskazówki sędziego. Musisz sześćdziesiąt sekund wytrzymać i wygrasz.
Trzymaj!
Bardzo dobrze, brawo, brawo. Mimo zmęczenia.
Czterdzieści sześćdziesiąt jeden.
Brawo. Ten oto człowiek ma osiemnaście lat. W tym momencie jest już gotowy poderwać z ziemi ten ciężar. To jest dwieście pięćdziesiąt kilogramów.
Pas jest niezbędny. Pas jest takim buforem bezpieczeństwa w tym momencie. Prosimy o doping, naprawdę. Bardzo prosimy o doping, to jest dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Bartosz, do góry! Dajesz, Bartosz! Jedziesz! Dajesz! Rewelacja! Brawo! dwieście pięćdziesiąt kilogramów po raz pierwszy na naszej aukcji! Brawo! Łukasz Niewęgłowski! Wielkie brawa! Brawa, brawa dla zawodnika! Brawa, Łukasz się wzruszył! Gratulacje! Nieskromnie, ja też pierwszy pogratuluję. Puchar włączy, wręczy pan burmistrz. Wielkie brawa! Wielkie brawa! Pan Tomasz Adamczyk. Gratulujemy! Miejsce trzecie z ilością zdobytych punktów trzynaście. Zdobył nasz najmłodszy zawodnik Bartosz Florek. Wielkie brawa! Wielkie brawa dla Bartka! Pan burmistrz wręcza, brawo!
Dziękuję bardzo.
Również pan Tomasz Adamczyk gratuluje. Proszę państwa, miejsce drugie z ilością zdobytych punktów piętnaście. Ktoś jak nie, Tomasz Grzechnik! Rewelacja, Tomasz! Nagrodę wręcza Tomasz Adamczyk oraz pan Leszek Mitula. Proszę państwa, jest miejsce pierwsze. Ja już wiem, państwo się domyślają. Brawo! Michał Krzyżanowski, szesnaście zdobytych punktów. Miejsce pierwsze. Pan burmistrz wręcza nagrodę naszemu zwycięzcy ósmego turnieju. Czas dla reporterów.